Skalpel. Podcast GUMed.
Witam serdecznie Państwa w kolejnym odcinku Skalpela, czyli podcastu medyczno-niemedycznego Gdańskiej Uczelni Medycznej. Ze mną w studiu pani profesor Katarzyna Michalska Małecka, kierownik Katedry i Kliniki Okulistycznej GUMed i pani doktor, lekarz, rezydent Marta Juszczakiewicz z tej samej katedry i kliniki. Um, panie,
Dzień dobry.
Dzień dobry, właśnie bardzo nam miło.
panie, zajm- <laughs> panie zajmujecie się um, rzeczami super skomplikowanymi. Zaćmą, um, siatkówką, chirurgią, e, uczeniem wszystkich, jak należy to robić, żeby ta okulistyka jak najbardziej nam jako pacjentom się przydała i jak najwięcej naszych problemów rozwiązywała. Um, I wiem, że jako ośrodek medyczny bardzo staramy się pokazywać i obecnym, i przyszłym lekarzom, że wszystkie dziedziny nauki medycznej mogą i powinny być bardzo innowacyjne. Chciałabym zapytać, jak bardzo innowacyjna dzisiaj w ogóle jest okulistyka? Na ile to, co oferujemy pacjentom, zależy od państwa doświadczenia takiego praktycznego, na ile to jest coś, co, co wynosicie ze studiów, a na ile jest to zdobycz techniki, która się bardzo mocno przekłada na narzędzia, którymi operujecie.
Bardzo istotna w tym wszystkim, o czym opowiedziała pani redaktor, jest edukacja. Szczególnie jeżeli mamy na myśli okulistykę, która przeszła przez ostatnie dwadzieścia trzydzieści lat ogromną ewolucję, zarówno dotyczącą diagnostyki, jak i chirurgii. Oko jest jednym z narządów zmysłu, trudno powiedzieć, czy najważniejszym, ale bar- bardzo skomplikowanym, niewielkich wymiarów, biorąc tutaj pod uwagę chirurgię, należy ją nazwać już mikrochirurgią, ponieważ pracujemy za pomocą mikroskopów i chirurgia w ostatnich czasach w okulistyce podzieliła się na kilka gałęzi, dotyczącą na przykład rogówki, gdzie możemy mówić o przeszczepach rogówki, tak, przeszczepach drążących, czyli całego płatka oraz przeszczepach warstwowych.
Ale super skomplikowanym.
Zabiegi przeciwjaskrowe. To są za, zarówno zabiegi laserowe, jak i zabiegi chirurgiczne. Wspomniana tutaj zaćma, ale możemy w zasadzie powinniśmy wspomnieć o możliwości wszczepiania soczewek nie tylko jednoogniskowych, ale i wieloogniskowych, które powodują, że nie musimy korzystać w ogóle z okularów. To jest ogromne również osiągnięcie.
Czy to znaczy, że właściwie moglibyśmy przy pomocy technologii i wiedzy zlikwidować wszystkie problemy ze wzrokiem? Dzisiaj?
Nie sądzę, ale bardzo dużą część na ten moment modyfikujemy, pogłębiamy też zdolności chirurgiczne i, i to jest piękne i to nam daje ogromną radość i satysfakcję. I nie należy tutaj zapominać o zabiegach witreoretinalnych, czyli w obszarze ciała szklistego siatkówki, kiedy często zabiegi te ratują w ogóle widzenie u pacjentów.
Szanowny panie, czego jeszcze nie umiemy naprawić w oku?
Hmm. No jest
Nie możemy przeszczepiać całej gałki ocznej jeszcze.
tak, ale choroba, która mnie tak męczy i dręczy i chciałabym pomagać tym pacjentom, a to jeszcze na ten moment nie jest możliwe. Jest to forma zwyrodnienia plamki związana z wiekiem, czyli tak zwana A M D i należy do grupy postaci suchej. Mam na myśli zanik geograficzny, zanik po prostu w zasadzie fotoreceptorów, zanik siatkówki i toczy się wiele badań klinicznych, natomiast ym, żadne jeszcze nie osiągnęło takiego poziomu i powiedzmy satysfakcji czy tam efektów, które mogłyby wprowadzić te metody w praktykę.
W którym momencie wykonywania tego zawodu okulisty ma się takie poczucie, że już umiem?
<laughs> Myślę, że to przychodzi z czasem, na pewno. Na początku swojej ścieżki zawodowej e, młodzi lekarze jesteśmy zawsze niepewni, mamy dużo stresu. Um, na szczęście mamy możliwość konsultowania się z naszymi mentorami, starszy, starszymi specjalistami i to jest, wydaje mi się, że największa wartość. Ale żeby powiedzieć tak, że umiem, to chyba nigdy. Zawsze, zawsze jest jakaś, jakiś pacjent, który przynosi kolejne zaskoczenie, jest naszym, jest jakimś wyzwaniem. Myślę, że nigdy my jako w ogóle lekarze, nie tylko okuliści, nie możemy być w stu procentach pewni, że nic już nas nie zaskoczy.
Pani profesor, zgadza się pani?
W stu procentach się zgadzam. I na tym polega medycyna i dlatego jest tak ciekawą, tak ciekawą dziedziną w ogóle.
To co wam może pomóc um, Żebyście jeszcze lepiej nam mogli pomagać. To słowo pomagać jest tutaj kluczowe.
Bardzo ważne są nowe narzędzia, które pozwalają nam udoskonalać swoją wiedzę, swoje umiejętności praktyczne. I między innymi można tutaj wspomnieć o symulatorach. Są to symulatory.
Coś takiego jak kosmonauci mają i piloci, że wchodzą w jakiegoś takiego urządzenia i zanim polecą gdzieś, to już po prostu wszystko wiedzą, co mają zrobić na pamięć.
Tak, dokładnie, pani redaktor. A więc podkreślimy tutaj umiejętność już obeznania się takiego z sytuacją, jak postępować, w jaki sposób wykonywać poszczególne czynności i w praktyce daje to najlepszy efekt.
Da się tak na sucho uczyć czynności operacyjnych?
E, symulacja to jest najwierniejsze odwzorowanie rzeczywistej sytuacji um, w bezpiecznych warunkach, z możliwością wielokrotnego powtarzania danej czynności i co najważniejsze, bez szkody dla pacjenta.
A na czym pracujecie? Co jest przedmiotem?
Przedmiotem jest w zasadzie odpowiednik gałki ocznej. Możemy na przykład wykorzystywać symulatory lampy szczelinowej, oftalmoskopu, za pomocą którego badamy dno oka, wziernika Faisona. To, że widzimy poszczególne struktury i w jaki sposób pochylić się lekarz powinien, tak, bo to jest mała struktura. Ym, oglądamy oko za pomocą tych urządzeń i to nam pozwala nawet zajrzeć na dno oka, tak, czyli zobaczyć tarczę nerwu wzrokowego, plamkę, naczynia, obwodową siatkówkę, co jest bardzo ważne, nie, nie mówiąc już tutaj o soczewce i rogówce. Natomiast jeszcze jest taki aspekt, taka możliwość, stosując symulatory, że one dają obraz danej choroby i weryfikujemy później, czy prawidłowo rozpoznaliśmy daną chorobę. To znaczy,
Czyli widzicie w tej symulacji określony przypadek.
tak, tak, tak. I symulator ocenia, czy bądź czy to była trafna, trafna diagnoza, czy nie.
Mhm.
I w ten sposób młodzi rezydenci, czy nawet studenci y, mogą dążyć w pewnym stopniu do doskonałości.
A czy te symulatory też pozwalają ćwiczyć operacje na oku?
Yy, tak, oczywiście. Mamy symulatory, które skupiają się na diagnostyce, ale też takie, które skupiają się na umiejętnościach chirurgicznych i można szkolić odpowiednie techniki, odpowiednie ruchy, które potem się przydadza, przydadzą na sali operacyjnej. Także jak najbardziej.
To tak sobie myślę, jak pójdę do dwóch różnych lekarzy i przyjdę z dwoma różnymi diagnozami, to znaczy każdy każe mi zrobić inne okulary, to myślę sobie tak, to jest kwestia doświadczenia, braku dostępu do super nowoczesnego sprzętu, czy coś innego.
Na taką sytuację składa się wiele czynników. <laughs> U tej osoby, która no, przepisała niewłaściwe okulary, no, brak wiedzy takiej stuprocentowej, może małe doświadczenie, tak? Również w zakresie korekcji okularowej mamy ogromne możliwości, cały wachlarz szkieł. No i tutaj już to wynika naprawdę z wielu czynników. Czy ten lekarz wykorzysta najlepsze soczewki? To, że soczewki są trójogniskowe, multifokalne, to nie znaczy, że, nie oznacza, że ten lekarz wybierze właściwy, właściwą formę, właściwy model dla potrzeb, bo potrzeby pacjenta są najważniejsze.
Często są indywidualne.
Czyli dostępność sprzętu takiego powszechnego użytku jest mniej więcej podobna. To tylko takie ośrodki wyspecjalizowane czy też akademickie mogą sobie pozwolić na korzystanie z super nowego sprzętu? Bo ja spodziewam się, że tak jak ze wszystkim, to potworne pieniądze może kosztować.
Znaczy, nie wiem, czy pani redaktor ma na myśli symulatory, bo to jest taka nisza i to jest ta największa nowość i niewiele ośrodków posiada takie, takie możliwości, żeby korzystać z symulatorów zarówno diagnostycznych, jak i chirurgicznych.
Mhm. Jak dopytuję o te symulatory, bo wiem, że nasi lekarze mieli okazję testować najnowszy sprzęt.
Tak jest.
Tak.
Bardzo jestem ciekawa, czego się nauczyliście na tym sprzęcie. Znaczy, czy to jest już taki high level, że w zasadzie już te wasze umiejętności mniej zależą od końcowego powodzenia, bo już po prostu niemalże tak jak z A I. Sprzęt niemalże sam wszystko robi. Jak to teraz jest?
Przede wszystkim symulatory za nas nie diagnozują pacjentów. One są tylko drogą w pewnym proces- w procesie edukacji do tego, żeby później jak najlepiej stawi- stawiać te diagnozy. Także za ich pomocą my, jako młodzi przede wszystkim lekarze, możemy nauczyć się diagnozowania, oceniania struktur oka i diagnozowania chorób.
To jest chyba ich największa funkcja moim zdaniem. I później już w pracy klinicznej ta umiejętność nam się bardzo przydaje i możemy w łatwiejszy sposób, z mniejszym ryzykiem dla pacjenta stawiać prawidłowe diagnozy.
No i dodałabym tutaj, że czas jest skrócony, ten czas od badania do rozpoznania również się skraca i to też jest istotne.
Tak.
Wcześniej możemy odpowiednią, odpowiednie leczenie włączyć.
Czy przy użyciu takiego sprzętu by, byłyście w stanie, panie, przećwiczyć coś, co do tej pory było niemożliwe? Znaczy, jak, jakie daje możliwości taki sprzęt?
Tak, przyznam szczerze, ja miałam okazję przećwiczyć taki przypadek, który w Polsce nie występuje, ponieważ była to egzotyczna choroba. I to na przykład było dla mnie bardzo, bardzo ciekawe, bo prawdopodobnie duża szansa jest na to, że w całym swoim życiu zawodowym nie miałabym nawet może okazji zobaczenia takiego pacjenta, ale kto wie, może w przyszłości dzięki temu ćwiczeniu, jeśli gdzieś będę jako lekarz i będę widziała takiego pacjenta, to będę wiedziała, co to jest od razu.
Pani profesor, a czy ktoś z takim doświadczeniem jak pani może się jeszcze czegoś na takim symulatorze nauczyć? Czy to, to jest taki sprzęt dla młodych, niedoświadczonych jeszcze?
Mm. Jest to sprzęt głównie dla młodych osób. Mam na myśli studentów, rezydentów. Zawsze można się czegoś nauczyć. Taka, taka jest prawdziwa odpowiedź. Natomiast przeznaczenie to głównie dla młodzieży. No, tak się zastanawiam, ile lat już operuję, ile <laughs> wykonuję chirurgiczne zabiegi, także <clears throat> no, myślę, że można zawsze siąść. Tutaj ujmę to takim słowem, pobawić się. Natomiast do kształcenia jednak, jednak tej, tej młodej grupy lekarzy.
No tak, bo przy dostępie do nowych technologii to ten próg wejścia dla was, jako młodych lekarzy, jest zupełnie inny niż był, nie wiem, dziesięć lat temu jeszcze.
Zdecydowanie podejrzewam, że tak jest. Znaczy w, myślę, że to jest świe- symulacja to są świetn- świetna metoda szybkiej nauki, e, właśnie w bezpiecznych warunkach, z możliwością tej powtórki jednak tych ćwiczeń i przede wszystkim osoba, która nadzoruje czy ocenia, może oceniać nasze postępy, więc to też jest taki dodatkowy walor edukacyjny. No i przede wszystkim z perspektywy młodego lekarza symulacje dają nam później poczucie większego też takiego bezpieczeństwa czy spokoju w momencie, kiedy już zaczynamy dyżurować czy pracować samodzielnie.
Pani profesor, ale takie, w sumie mam nadzieję, nie jest to super naiwne pytanie. Na ile taka, taki symulator odzwierciedla rzeczywistość?
Bo pani jest, pani jest w stanie to ocenić.
Bardzo dokładnie. Bardzo dokładnie odzwierciedla rzeczywistość. I bezcenne są właśnie te stany, te przypadki, które może lekarz zobaczyć podczas badania. Bezcenne jest również to, że jest to oceniane, weryfikowane również dla osoby szkolącej, na przykład dla mnie. Ja mogę ocenić, który z rezydentów jakie robi postępy.
No to się nic nie ukryje.
<laughs> Już nie.
Nic. <laughs>
Teraz wszyscy będą się bali na okulistykę iść. A to chyba jest bardzo dobry kierunek rozwoju lekarza.
Ja kocham swoją pracę, także bardzo się cieszę z wyboru tej specjalizacji.
Pani profesor, pani wybrałaby jakiś inny kierunek? Jakby pani miała startować od zera?
Absolutnie nie. <laughs> Jest, jest to tak interesująca dziedzina i tak dynamiczny jest postęp, szczególnie w tej mikrochirurgii. No, ostatnio miałam możliwość testowania mikroskopu, gdzie już nie korzysta się właśnie z okularów, tylko wykorzystuje się specjalny monitor z rozdzielczością cztery K i trzy D, czyli patrząc, narzędzia są w oczku, w tym, w tym małym narządzie, natomiast patrzy się na wprost na ten monitor z dużą rozdzielczością i wykonuje się zabiegi. Także,
Ja rozumiem, że to była możliwość przetestowania sprzętu. Czy my jako ośrodek posiadamy taki sprzęt albo będziemy mieli go?
znaczy, mamy nadzieję, zarówno ja, jak i rezydenci, i myślę studenci, że będzie taka możliwość i no, czynimy kroki, aby tak się pięknie stało.
Mamy nadzieję.
Czy ta, ja rozumiem, że to jest duża inwestycja. Czy każdy szpital, szpital powinien mieć taki, taki, taki dostęp do takiego sprzętu?
Hmm, może
Czy to bardziej jest coś, co przydatne jest w momencie, kiedy uczymy lekarzy?
chyba kliniki jak najbardziej. Wszystkie kliniki powinny takie urządzenia posiadać.
A ktoś posiada u nas w Polsce?
No ale takie pojedyncze ośrodki. Dwa bodajże i to w niewielkim wymiarze, no ale ym,
Tak. Mhm.
Okulistyka opiera się o, o taką, taki obszar technologii i nauki, który jest gigantycznie szybko się rozwija. No bo optyka jednak jest wykorzystywana we wszystkich najnowszych technologiach. Czy jest taka możliwość, bo to jest takie pytanie zawsze końcowe w każdej rozmowie, że kiedyś technologia zastąpi człowieka?
hmm, właśnie to jest <laughs> ostatnio bardzo gorący temat w dyskusjach pomiędzy, myślę, okulistami, ale nie tylko. Nawet jeżeli stosowane są tak zwane roboty, to i tak zawsze w obrębie sali musi znajdować się chirurg. Przy, na wypadek, no nie chcę tu mówić o powikłaniach, ale jakichś powiedzmy trudnych sytuacji musi nastąpić zmiana i wtedy chirurg wkracza.
Rozumiem dlatego, że technologia nie jest w stanie przewidzieć wszystkich wariantów skomplikowaności funkcjonowania organów człowieka cały czas.
Nieprzewidywalności pewnych sytuacji.
Mhm. Czyli ym, prosty wniosek jest taki, że po pierwsze warto inwestować w technikę i technologię, warto ym, inwestować w naukę yy, i warto, co jeszcze według pań?
Cały czas się uczyć, to na pewno.
To w tym zawodzie chyba konieczne.
Tak, to jest konieczne, ale czasami można o tym zapomnieć, a jednak cały czas trzeba nawet sobie samemu dawać kolejne wyzwania.
Tak jest.
A gdy się jest super doświadczonym lekarzem?
Wciąż, wciąż się szkolimy i, i testujemy nowe możliwości. Wybieramy te najlepsze. Tak, tak przynajmniej taką mam nadzieję, staramy się wybierać najlepsze.
Zachęcamy więc do korzystania z tych możliwości, które daje dzisiaj współczesna nauka, i to nauka sensu stricte i technologia. Bardzo dziękuję moim gościom za rozmowę. No i zapraszam do kliniki sprawdzić, na ile nasze nauki nie idą w las.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo, zapraszam na kolejny odcinek Skalpela. Do widzenia.